Atena.
Która godzinka? Co? Teraz o 13.
Cyklady to strategiczna gra planszowa, która została nominowana do nagrody Gra Roku 2011 dla najlepszej gry wydanej w Polsce w 2010 roku. Dzięki uprzejmości Gdańskiego Centrum Gier Rebel.pl mogliśmy na własnej skórze poczuć, jak wielkie emocje towarzyszą graczom podczas tej niesamowitej rozgrywki.
Bardzo są wciągające. Jak się już, że tak powiem, złapie tego bakcyla takiego na grę, można grać do upadłego.
Myślę, że różnią się tym od innych gier, że są grą na morzu. Rozgrywa się akcja na morzu, jest dużo statków, jest w starożytnej Grecji, czyli taka nietypowa gra.
Każdy gracz dąży do zbudowania dwóch metropolii, co zapewni mu zwycięstwo. Aby osiągnąć ten cel, należy zdobyć 4 karty z filozofami lub zbudować 4 różne budynki otrzymane od odpowiednich bogów.
Podobają mi się szczególnie karty z potworami, bo widać, że było to robione, że tak powiem, ręcznie malowane, a potem tylko skanowane.
Wyspy są ogólnie też, niektóre są większe, niektóre są mniejsze. A figurki są na pewno bardzo, bardzo takie zabawne. Takie mają fajne kształty, każda figurka, każdy statek się różni i to jest na pewno bardzo, bardzo fajny plus, bo głupie są gry, które różnią się tylko kolorem, a tu nawet figurki są inne.
Czas gry to około 45-90 minut, ale my graliśmy w nią nieco dłużej. Nie sądziliśmy, że tego typu gry mogą być tak emocjonujące i wciągające.
To jest taka gra, w której wszystko może się zmienić, wylosujesz jednego boga, postawisz na niego, ktoś odpuści i ty wygrywasz grę, więc po prostu każdy może w nią grać i każdy może w nią wygrać.
Trzeba mieć umysł strategiczny i trzeba wymyślić strategię, jak pokonać przeciwnika, jak poukładać, że tak powiem, swoje armie i swoje floty, tak, żeby wygrać, tak? Zbudować swoje dwie metropolie.
Jak dla początkujących to myślę, że trudna, jednakże jak się już wejdzie w ten, powiedzmy, nawyk grania, to to jest bardzo interesująca gra.
Z początku, kiedy zaczynałam grać w Cyklady, wydawało mi się bardzo trudną grą nie do ogarnięcia, ale gdy już zagrałam pierwszy, drugi, trzeci raz, już mi się spodobało i trzeba po prostu pomyśleć, prawda, jaką obrać strategię.
Pamiętam, jak mieliśmy zakaz gry w Cyklady i żeby je odblokować, trzeba było wrzucić 7 postów. To wrzuciłem 3 i Cyklady zostały odblokowane, więc na pewno bardzo wciąga. Gdyby to były jakieś, nie wiem, inne planszówki, to bym pewnie nawet na potęgę prasy strony nie wszedł, więc po prostu cyklady, cyklady, cyklady. Brawo dla Ani!
Brawo!
Wygrała!
Ej, tu można zabrać, co?